I to jest ta reakcja po pierwsze z jednej strony na naciski wewnętrzne, ponieważ mamy globalne łańcuchy dostaw i wiele amerykańskich branż po prostu ucierpiało w wyniku takich szerokich ceł, które Trump nałożył. W związku z tym teraz mamy dostosowania. Już Trump mówi o tym, że w zakresie dostaw części samochodowych i samochodów będą pewne poluzowania i to samo jeśli chodzi o elektronikę, aczkolwiek od razu o elektronikę sprowadzaną z Chin, od razu tak naprawdę zostało zapowiedziane, że będziemy mieli do czynienia z nowymi już takimi kierunkowymi cłami na półprzewodniki, sprzęt do produkcji półprzewodników, komputery i tak dalej, ale tutaj od razu też pojawił się komunikat, że <clears throat> pewne firmy i państwa będą traktowane bardziej preferencyjnie, co z pewnością będzie pewnym ukłonem wobec na przykład Tajwanu czy Korei Południowej. Zatem ten system będzie się dostosowywał. Natomiast odwołując się do tego, co mówił Albert, i do tych kwestii właśnie globalnego układu sił. Mam wrażenie, że w amerykańskiej klasie politycznej zaczyna panować konsensus co do tego, że w obszarze przemysłowego przygotowania państwa do potencjalnego konfliktu zbrojnego z innym dużym mocarstwem, przede wszystkim Chinami, Stany Zjednoczone nie dysponują tym, co Kurt Campbell i Rosh Doshi, którzy ostatnio napisali artykuł na Foreign Affairs, nie dysponują skalą, a Chiny dysponują skalą. I to jest różnica.